Ej,
Ej, nie, idzie. Ucieczka stąd, ucieczka.
O, jest! Jest!
Jest!
Tu! Wyszedł.
Już chyba nie mogę tego na YouTube'a wstawić.
Wyjebało was czy nie?
Nie. Znaczy,
Tak, ty upadłeś przede mną, umarłeś.
<laughs> Bo ja chciałem w opcję wejść i kliknąłem w suicide i się tam nie dało zrespić w tym miejscu.
Dobra, ja robię rekonesans.
Grać, bo to jest fajne.
Nie widzę ni żadnych potworów.
A idę w drugą stronę.
Uważaj, bo zaraz pierdolną.
<laughs> Nie wiem.
Nas jest pięciu, ich jest tylko trzech. Mamy przewagę liczebną. <laughs> Małpy robią bunt. Au.
<laughs>
Ale my się kurwa pobagujemy w tej grze.
No.
Halo?
Czemu Adaś mu na...
Ej, weź, weź z niego zejdź. On chyba nie idzie dalej.
Speszył się chłopak.
Już się zgliczowała ta gra.
Już zepsuliśmy. Jest tu fistaszek. O! Jakim prawem?
I patrzcie, patrzcie na niego, patrzcie na niego.
Przez ścianę się teleportował.
Ale każdy patrzył na niego, no proszę!
No.
Idźmy do tej ulepszarki, bo ja nie wiem.
Fistaszek tam u was jest. Pacy.
A my jesteś...
Gdzie ty jesteś?
Ja jest, ja, ja, nie wiem.
<laughs>
Dobra, panowie, na kim robimy testy?
Weźcie go.
Jak wejdziecie do ulepszarki i ją odpalicie na fine, to będziecie mieli więcej H P i będziecie mogli więcej biegać.
Też czuję, że bajdurzysz.
Ja?
Wiecie gdzie to?
Ja sprawdzę, dawaj.
Nie no, co ty.
Ale czekaj, to działa tak czy nie?
Nie wiem, jak coś to umrę.
Nie no, to ty w chuja lecę.
O, nic nie widzę. Ej, chłopaki, ktoś tu ma.
Fistaszek.
Podjebałem wam kartę. <laughs>
No kurwa, debilu, teraz się nie ulepszy.
O, ej, czekaj, ale rzeczywiście szybciej biega mi ten.
Czemu mam tę grę taką ciemną?
Ty. Co?
Aha!
Co?
Ty ku...
Bo my zginęliśmy od
A, no zabiło, zabiło was w końcu, bo to z opóźnieniem zabija.
A.
Nie, no.
Ale, a, to wejście do tego?
<laughs> Nie no, no tak, w sensie tak.
A to za... Aha!
<laughs> Ciebie też zaraz zabiję, Filip. Przecież mówię, że lecę w chuja z wami.
<laughs> Encyklopedia Common of Common Disease.
Tam jest ten mrugacz.
Astma. From the asthma is a common...
O, ej, to ty... Ja nie wiem, czy jak nie dotykasz tej tej, to nie, nie dostajesz jakiegoś raka, którego potem musisz jakby ten usunąć czymś, a jak nie, to se zdechniesz.
Astma.
Tak mi się coś kojarzy.
Książka Astma. No cure for the common cold exists, but the symptoms can be treated. No, jak, kurwa o tym coś.
O!
Ej, bo mi spada wszystko.
Oj.
Chwila.
<laughs>
No i ma astmę swoją.
O.
Dobra, pierdolę tę książkę, ona nic nie daje.
Czemu to takie głośne jest?
On mówi.
No.
Chwila, to moja postać? Ej, nie mogę biegać.
Tak.
Kurwa, przestań za mną chodzić, bo nic nie słyszę.
<laughs>
<laughs> Weź daj sobie suicide.
Nie no, pomocy. Ja nic nie słyszę, to jest najlepsze.
Zbagowany dźwięk kasłania.
No. Weź zrób, zrób suicide, zrób suicide i wróć tu.
Nie, nie, biegnij tu, biegnij tu, biegnij tu!
O!
Nie.
Naprawiło się.
O, przestań się dusić.
Nie, tamten.
O.
A one nie zala...
Serio to takie głośne?
No, przestał kasłać.
Ja nic nie słyszałem.
Ej, dalej się dusi!
O, już nie.
Dobra, ja się zrespiłem tutaj.
Nie. Już to zrobiłem, o. To się...
Kurwa.
<laughs>
Jak przez to?
Tak.
Nie da się.
Jak to?
Ty, czy to...
No, bo ja skoczyłem na rzeczy obok.
Co to jest? Co jest?
Co to jest? Gdzie?
Co jest? Ty.
Ej, co?
Ej, coś...
Oskar, daj sobie!
Ej, wychodzi, wychodzi z ziemi, wychodzi z ziemi!
Uciekaj! Uciekaj!
Wychodzi z ziemi!
Otwieraj drzwi! Otwieraj drzwi! Uciekaj!
Wychodzi z ziemi, gość! Nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy!
Uciekaj!
Nie?
Otwieraj! Otwórz!
Idzie do mnie.
Idź do mnie!
Winda!
Gdzie on idzie?
Ej, ratuj!
Jedziemy.
Umarłem.
O.
No jak, mój działa.
A tam nic nie ma dalej. Po co tam chcemy iść?
Nie wiem.
Tutaj był przed chwilą doktor, jak się chciałem do...
A. A, dobra, sorry.
O, oj, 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 oj.
Oj.
Siema.
Nigdy dajo!
Tej ulepszarce.
Co to za dziura w ścianie?
Dobra, ja mu drzwi
A.
Tak, ten, Glory Hall.
zamknąłem.
O kurwa, zrobiło się biało.
Gdzie wy jesteście?
O!
Ty zobacz pod siebie.
O! O, trochę mi pociekło. U, bo tam nie, nie wkładać siusiaka chyba.
O.
<laughs> No.
Mhm.
Siusiak mi teraz krwawi.
Ej, ty serio siusiaka tam wsadziłeś?
Krwawi! No nie widzisz na podłogę?
<laughs>
<laughs>
Co?
No siusiak mu krwawi, skórkę mu ukradli.
Dobra, chodźmy dalej.
Wsadził tam siurka i zniknął.
Where my foreskin? O!
No nie.
I patrzcie, jak Adaś jakby srać mu się chciało schodzi. <laughs>
O! Pasa, wejdź, wejdźcie na mój ten, wejdźcie na mój live.
A.
Ej, mam dalej czarny ekran. Po tabie.
A to się stawi tak szybko jak w prawdziwym życiu.
U mnie jest...
O.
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 Ej, oni umarli. Czemu oni umarli?
No, Adaś...
Adam przez to, że wsadzał fiuta w dziurę, w którą nie powinien go wsadzać.
Bo nie warto było.
Ej, nie, idzie.
Ej, bo coś.
Ucieczka stąd, ucieczka stąd.
Um.
O, jest! Jest!
Jezu!
Tu! Wyszedł.
Już chyba nie mogę tego na YouTube'a wstawić.
O, doktor!
O! Co? D- Draneja wziął, Draneja wziął! Nie, mnie bierze, mnie bierze!
Nie wziął mnie. Dziwkę mu zrobiłem.
Nie!
Ja pierdzielę.
Ale niemiło ktoś zrobił dykanowi.
Ej, bo jesteśmy otoczeni.
Jeszcze murzyn tam.
Zabierz.
Jezus!
On się przez ścianę teleportował.
Essa na ciebie, frajerze.
Ej, kto to jest? Filip.
Ja.
Zabierz wszystko.
Aż, tam jest, tam jest Fistach.
Wiej, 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 doktorek.
Myślałem, że się zesrał.
Tam idzie doktor.
To gdzie mamy iść?
A przed, przed, przed wami jest Fistach, przed wami jest Fistach.
Ty, bo nie ma...
Danej, nie idź tam, tam jest.
Ta?
Dobra, chuj, dawaj.
Ta.
No to tutaj jeszcze nas nie było.
Siema.
Nie, to jest Oskar.
Cześć.
Oskar za tobą!
Ej.
Oskar za tobą!
Co ja mam robić?
Widzisz, przez co przeszedłeś?
O, kurwa.
<laughs>
No.
Chodźcie, chodźcie tu. Co wy tak powoli?
No. Ej, ej, panowie, panowie, mrugnę zaraz.
Oj.
Mnie tak... Ja nawet nie wiem, która kurwa mnie tak zostawiła.
<laughs> Dobra, zostawiamy go, panowie.
Bo ja miałem...
No właśnie chodzę po jakimś tunelu tutaj dalej, nie wiem gdzie jestem.
O, tutaj jest
A masz
Ty zjedź...
doktor, doktor, uciekaj, doktor, doktor!
A ta... Dykan, a tam na dole jest jaszczur przy drzwiach.
Liście.
A, a tutaj jest doktor przy drzwiach.
Chodź tutaj.
Dobra, ja to sobie zapisałem.
Od deszcz, z deszczu pod rynnę.
Nie mam już kurwa biegania, adios chyba.
Ej.
Ja też adios.
Ej, ale patrz, nie zabije nas.
Dykan, dykan.
No, to.
Co robimy?
No i ja bym go przytu... O!
O kurwa, ty masz...
Ej, no nie. Ty jaszczur, jaszczur spawn killuje.
Nie idź tam, tam jest doktor, tam jest doktor, Adaś!
Na górze?
Tak!
Tak.
To szybko zrobimy klik.
Tu jest bezpieczniej, Adaś. No! <laughs>
Panowie, jest problem, bo jaszczur spawn killuje.
Szybko zrobimy klik.
Kurwa, ile tu jest ciał.
Oskar!
Dobra, to
<laughs>
Od czego zginął Oskar?
Jest ty, bo
uwaga na
Tu,
tutaj jest.
jaszczura.
tutaj jest dziura, tutaj jest dziura i on tu wszedł.
Co debil.
Ej, czemu mi ten y, bardzo opalony pan wlazł do windy, jak jechała?
<laughs>
Kurwa, ile ta winda będzie jechała? No, jest winda.
Dobra, z tym, z trzecim...
O kurwa, fistaszek w windzie!
Pod F pięć macie...
Kasia, F pięć.
<laughs>
Znasz drogę, wrócisz tu.
Oj.
Czyli tutaj ta. <laughs> Patrzcie, ile trupów tu leży.
Ile... <laughs>
Czemu znowu Tesla, no?
Jeju.
Tu jest problem, bo to są takie drzwi,
Jej, mrugacz.
Co to jest?
że ta, tam, tam jest gumiś, co nie?
O kurwa!
Oj.
Pomocy, bo to mrugacz jest. Pomocy, ktoś mi kurwa drzwi zamknął, otwórzcie to.
Nie, nie wypuszczajcie go. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Żeby cokolwiek zrobić. Jedynka jest w sumie useless.
No kurde!
Napi- A kliknęłaś tutaj F pięć?
Tak.
Dobrze.
Chyba.
No, kliknij spawn. O, siema.
O.
Dobra, ja szukam windy jakiejś.
No to wiem.
Yy, karta się zrobiła i dwójka. No kurwa.
O, to moja dwójka. Ej, zamknąłeś mnie.
No mnie też. Który zabił nas obydwu?
Zabij? A nie da się otworzyć?
No nie, to nas zabije po jakimś czasie.
To dykan.
Nie.
Ale jestem szybki, o kurwa.
O, otworzyło się.
A save'a sobie zrób!
Ej, ty kto wie?
Save'a sobie zrób, Oskar!
I wpadłem do dziury jeszcze.
A. <laughs>
Ulepszanie baterii to nie jest mądry pomysł.
Czemu?
O kurwa, znowu ją dotknąłem. <laughs> Ty też je dotknąłeś.
Ja.
Bo się robi bardzo dobra.
Ja.
Aż za dobra.
Co? Od czego wy umarliście?
Dotknęli baterii.
Ty mam ją w ekwipunku. Ej, dotknijcie se ją.
Co?
Gdzie?
Czemu to was zabija?
Miałeś tu save'a, co nie?
O!
O, tutaj.
Ej, mam, mam twoją kartę trójkę, Oskar. Nie podnoście tych baterii, bo one zabijają. Dobra, i teraz daj very fine. I powinny być znowu karty dwójki.
Biohazard.
Biohazard.
Ty patrz, ile tu jest dwójek.
Ja biorę jedną.
Weź, weź sobie każdy jedną.
Zobaczymy, czy jak wsadzę tutaj bardzo dużo kart, to czy będzie może któraś jako ten omnikart.
Też mam jedną.
Ej, nie, to są same mastercardy.
<laughs>
Można zrobić więcej kart dwójek. Albo trójki wam porobić, jak chcecie.
No porób każdemu trójki, ja już mam trójkę. I ty też.
Ja nie mam.
Ktoś jeszcze ma?
Ja nie mam.
Ja nie mam.
No to każdemu. Ej, kto mi zabrał nawigator w ogóle?
Dobra. Pomóżcie mi z grosikami.
<laughs>
Nie mam miejsca już.
Kurwa, ile ich tu jest. <laughs> Ja pierdolę. Co cię zabiło, Hubert?
Mnie?
Dobra, już? To jest właśnie inflacja. <laughs> Z jednej karty zrobiliśmy kurwa dwadzieścia. Teraz będą same tru... Oj, oj, oj. Kasia, wyjdź.
Ej, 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 wychodź, wychodź!
Kasia, wyjdź! <laughs>
Oskar zdążył.
Przecież się ten, przecież się otworzy, nie martw się.
Spokojnie, zaraz, zaraz, <laughs> zaraz będziesz ulepszona.
Będziesz ulepszona.
O!
Siema.
Jest trójeczka.
Pobiegaj sobie.
O, ale super!
O kurwa, ty to chyba trzeba...
No, tylko F pięć sobie daj jeszcze raz na wszelki.
A nie, dobra, nie trzeba.
A Kasia ma
Każdy niech sobie
Bo się trzęsie
wszystkie.
zostawi jedną.
ekran, ekran mi się trzęsie.
No bo zaraz umrzesz.
A, to weźcie mi, pozbierajcie te karty.
Ej.
Mogę już umrzeć?
No możesz escape i suicide kliknąć.
Co to jest? Karty, lol.
Adios.
Siema.
Gdzie jest ten orzech?
Siema. Co, co ty masz?
O Jezu, jak...
O.
A się ubrałem, wziąłem tak.
Ej, bo nas zabije!
I dałem je na minus, na kors, co nie?
I co ci dało?
Ty, mam dwie czwórki, chcesz jedną?
Ej!
<laughs>
Masz. Oskar.
Chodźcie tu.
Oskar.
Bo tu dziadek generalnie chyba idzie.
No.
O.
On tu wejdzie.
Ej.
Ale on przychodzi przez bramę, otwórzcie to. No właśnie, uciekamy.
O, uciekamy.
Wzięliście te karty tamte?
Nie.
Tak. Ej, to jest gumiś, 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 gumiś.
Ale to jest dźwięk.
Po lewej. To jest maska, którą jak się założy, to nie pamiętam, co się działo, ale na pewno coś niedobrego.
No to dawaj, to jest założę.
Ja chcę.
Dobra.
Albo, albo Oskar, no.
A, to jest maska, która jak... On, on może nam pomóc w jakiś sposób.
Hmm.
Ej, tutaj jest jakiś access code.
A, mamy do wyboru, albo, albo możemy go zagazować, albo mu otworzyć klatkę. Nie pamiętam, jak to dokładnie jest, ale i chyba może nam pomóc, ale może też nam przeszkodzić.
Otwórzmy go!
Ej, otwórzcie.
O kurwa, tak. Siema.
Ale ja bym nie radził w niego wchodzić jak coś.
<laughs>
No ale nie mogę i tak nic zrobić, bo on sobie tu stoi w miejscu. I mi zablokowaliście drzwi, że nie mogę stąd wyjść.
Tu jest.
Siema. Czekajcie. Ej, tutaj coś kurwa pływa, co to jest?
Co?
Jakiś chłop tu jest, kurwa, co jest? Co, co się z nim, co się z nim dzieje, no właśnie.
Co się z nim dzieje?
Ej, za tobą też jest.
Co to się dzieje?
Ej, <laughs> creepy as fuck.
Eee, to jest mikrofalówka.
Ej, co się stało, bo mnie się, kurwa, o jest, dobra.
Oni ci nie biją?
Co zdarzyło?
Nie.
To jest jakiś pieprzony.
Ej, pigułkę, pigułkę tutaj jakoś zjadłem,
A nie, biją.
Ha.
mogę je zjeść?
Tentakle.
Dobra, jodem, nara.
Ale to jest czterdzieści dziewięć. Co to było czterdzieści dziewięć?
To jest... To jest dok.
Tam jest doktor.
<laughs> Kasia, jedziemy. Dobra, zobaczymy co tutaj jest, zaraz damy wam znać.
Co to było?
E,
O, światło nam zgasło.
Nie, ja wracam.
ja, ja kliknąłem przycisk jakiś.
Nie no, nie wracaj, no zostań.
Adios. Nothing happened. Nie!
Nie możecie wrócić.
No, trudno Kasia, zostajemy tutaj, chodź.
Ej, a nie, to na...
Co ty za...
Musimy włączyć jakieś zasilanie tutaj, chodź. Bo ja tutaj mam taki schemat jakby.
O Jezu. Ale ja nic nie widzę, tak ja mam iść.
A no właśnie, to to jednak...
Dobra, jedziemy do was.
Ja się nie daje ci.
Tylko czekaj, bo tak, tutaj
Tu nie ma prądu.
Czekajcie.
O.
ktoś tutaj deszcz i schemat pokazuje, że
Jest.
Dobra, czekajcie na nas, czekajcie na nas.
ten...
A.
A możecie pojechać, czy nie?
Da.
A gdzie jest dalej?
Podnieś to sobie i zobacz, jak trzeba iść.
Mm.
Siema.
Jak mam to zobaczyć?
Podnieście... Już yy, musisz na to kliknąć pod tabem dwa razy.
Aha.
Czyli tak, tutaj jest coś do zapalenia, tylko nie wiem w którym dokładnie miejscu, bo to w chuja tutaj widzę.
Aha.
Widzę tutaj generator jakiś do uruchomienia, do tego,
To idź tam.
No to prowadź.
do windy. A gdzie wy jesteście?
Za tobą.
A tutaj,
A nie.
Za tobą.
chodźcie. I nie ma tutaj żadnych guzików.
Zgubiłam się. Zgubiłam się.
Jesteś tutaj.
Zgubiłam się.
Jesteś przede mną.
<laughs> Nic nie widzę.
Jakiś...
Działa.
Kurwa, znalazłem tą windę. O, akurat jak...
Działa.
Kto to naprawił?
Akurat jak włączyłem.
Ja, ja włączyłem, ja włączyłem.
Nie! Zombie!
Akurat jak włączyłeś, to znalazłem windę
Uciekaj!
Ej, spierdalaj.
podjętą.
Zombie to jest.
To jest zombie.
Ej, tu są wszędzie te zombie. Ej, zostawcie windę.
Siema.
Dranej, do windy, do windy, do windy!
Ej, Oskar, oni się jako...
Oskar, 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 chodź tu.
Chodź.
Ej, cofka. To jest
Dobra.
Cofka, wiemy, wiemy już.
zombie?
Ale nie.
E...
Nie działa! Nie działa!
Ups.
F pięć.
Czy ktoś z was...
F pięć.
Działa. Panowie, nie możemy stąd uciec.
Dobra.
Trzeba skipkować zombie.
Jak?
Dobra.
<laughs> Ale
No.
Ej, ale on wolno macha.
weź go tutaj do tej windy.
Dzia- powinny działać, powinny działać, powinny działać windy.
Do tego.
Ej.
No.
Czy znowu muszę go skiwkować?
Tak. Ej.
Oskar, jak coś, to ja pojechałem drugą windą.
Ej, ale oni poszli gdzieś indziej, Kasia.
Jak to? Dobra, chodź, jedziemy, w dupie.
Tu jest zombie.
No chodź.
Ale tam nic nie zrobimy.
Jak to nie? Musimy tu zostać? No to po co tak
No.
Tam, tym włączyłem, tym włączyłem, tym
klikasz?
<laughs>
Doktor u mnie, doktor u mnie.
włączyłem, tam. Czekaj, skiwkujemy go.
Ej. To co, wracamy na dół?
E, śpisz?
Ej. Ej, ja nic nie kliknąłem.
Ty, on u mnie stoi.
Co ty gadasz? O Jezu!
O, to Oskar był.
Dobra.
<laughs>
Siema.
Poczekajcie na mnie, bo ja też tam idę.
Czemu, czemu nie jechaliście na ten, na górę?
No ja nie wiem jak.
Właśnie, bo ja też idę do tej windy.
Tu jest sto sześć, czyli ten, co wychodzi.
Ej, tu się nogi łamie chłopowi.
No.
A, a to nie jest czasem klatka tego dziadka?
Tak.
No to jest klatka.
No.
I właśnie go zwabia dźwięk łamanych kości. I dlatego tam siedzi jeden...
Po co go wabimy?
Żeby go tam zamknąć.
No, że się, żeby się bawić.
Ha. Gdzie jest chłopcom się nogi łamie?
No, komuś z nas musimy.
Tak?
Nie.
<laughs> No tak, Kasi połamiemy.
Tak, musisz tam wejść. Musimy podnieść to z powrotem, czyli musimy złamać tę kość.
Halo. Let me go.
Fuck you, brother.
A ty wyglądasz, jak go zakładasz.
<laughs> No.
No, boy, Amogus.
Po co mi to?
Amogus.
<laughs> Amogus.
Tu, tu, tu.
No, halo.
I just wanna leave.
Zamknij mordę.
<laughs>
Włącz. Uwaga.
A jest na pewno ta klatka opuszczona, bo mi się wydaje, że ona jest w górze.
Jest opuszczona. Powinien zaraz przyjść. No bo teraz kamerka jest przez to, że on jest w środku.
Tak, widać.
A no, idzie, idzie tam. Przez,
Ej, on nie jest w środku.
A.
przez szybę.
A on tam dopiero idzie, ej. Bo tutaj...
Ale on nie jest w środku.
No właśnie, on tutaj dopiero szedł.
Opuszczamy klatkę.
Opuść, opuść.
Gdzie on jest?
Tutaj sobie szedł na dole. To co, jeszcze raz klikamy te klikanie... Co tam? O.
Ej, jest tu!
Nie gadasz.
Ej, za wami, za wami. Za Filipem.
Oj, oj, oj.
Oj.
A, to chyba nie zadziałało.
Kurwa.
Pomóżcie mi, ja tu zostałam!